Pa, jak go teraz zabijamy, bo chłop nie wie. Myśli, że może dopuszować wave'a. W sumie może, może. Kurwica. O, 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 chodź, chodź, chodź.
Ja za
Chodź, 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 chodź. Wiedziałem, że sfleszuję. Dobra, teraz jak my go kurwa zabijemy?
Chodźmy tak.
Puszować.
Daję, daję.
O, o, myślisz, że jesteś bezpieczny z tym swoim wardem? Nobie. Ech, myślałem, że ward ci pomoże. Chodzę. Masz erkę?
Mam.
To good. Po co? O! Uciekł. Mi. Maera. Ale clean, ale ten AD carry, ja pierdolę czedny. No i orf. Dostałem executa. Gdzieś. Ale tutaj nie przepuszujesz.
No, a może jednak. Uj!
Powiedziałem, że nie przepuszujecie.
Powiedziałem kurwa roz.
A ty, kurwa, co robisz? No nie, nie wiem, nie wiem. Ale mnie wkurwili. Myślisz, że jak mam mało życia, to przestanę ją gonić? Zabiję, zabiję. Możesz zginąć, ale ją zabiję. Dobrze.